Witajcie, moi drodzy, w tym poradniku pokażę Wam bardzo szybki sposób na blokadę internetu dla Waszych pociech. Pierwszą rzecz, którą musimy sprawdzić, jest adres IP komputera i MAC adres karty sieciowej, która jest u Waszej pociechy. Najprostszym sposobem jest sprawdzenie po prostu w zakładce DHCP, jaki się pojawia adres IP, no ale w przypadku kilku, kilku komputerów może być po prostu z tym kłopot niejaki. Więc idziemy do komputera naszego dziecka, Windows R, wpisujemy CMD i wpisujemy ipconfig spacja \all. Na samej górze, tu gdzie będzie połączenie, sobie kopiujemy to, czy do notatnika, czy do czegokolwiek, żebyśmy po prostu wiedzieli, jaki to jest adres MAC. Następna zakładka IP Kit Control. Pierwsza, plusik. Nazwę dziecka wybieramy sobie, nie wiem, Piotr. W waszym przypadku może być inna. Tu są dni tygodnia. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Że dzisiaj ja ten film nagrywam we wtorek. Zablokujemy internet o godzinie 20:06. Apply. Pojawia Wam się wtedy nowy użytkownik. Wchodzicie w device. Jeżeli cokolwiek jest, wywalacie to stąd. Wpisujecie adres MAC. Wpisujecie Piotr albo dowolną inną nazwę. Adres IP Wam się pojawia. Wybaczcie, nie ta zakładka. Adres IP jest 192.168.1.30. Czyli się zgadza. Jest 20:05. Teoretycznie internet powinien być. I jest. Poczekamy sobie teraz minutę i za minutę powinien być zmienić się to tutaj status na zablokowane.
Mamy wtorek 20:06, jest 20:05. Zaraz sprawdzimy, czy wszystko będzie jak najbardziej działało. A zanim to się stanie, to po prostu powiem Wam, że mam w przygotowaniu kilka innych routerów, które również Wam pokażę, nie tylko Mikrotik, które za cenę do 300 zł, bo taką sobie po prostu ustaliłem, będzie oferowało trochę więcej niż Mikrotik i nauczę Was również obsługi tego. Tak jak widzicie na dole w tym momencie minęła 20:06, napisał status blocked. Więc teoretycznie nie ma dostępu do internetu, więc został odcięty dostęp do internetu. I to jest najprostszy sposób, żeby w wybrane dni tygodnia i w wybrane godziny zablokować dziecku dostęp do internetu. W tych godzinach, które macie tutaj podane, będzie dostęp zablokowany, a w pozostałe godziny, które są tu nie wpisane, będzie dostęp odblokowany. Więc dziękuję Wam uprzejmie za obejrzenie kolejnego poradnika. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia do kolejnych poradników. Cześć!